Dzień dobry, witam Was tym razem na mapie Sewiersk 13, gdzie będę strzelał czołgi, bo takie mam widzimisię. Bitwa jest rozgrywana w trybie z trzema punktami do przyjęcia. Ja oczywiście zaczynam ją tygrysem H1. No i zobaczymy, co będzie. Benz jest, czyli jednak używanie klawiszy AD ma sens. No i dobra, jadę teraz w stronę kierunku punktu C na daleki objazd, aż będę jechał tam koło kanału, czyli daleka droga przed nami. Przeciwnicy już zaczynają przyjmować ten punkt. Kurczę, mam za głośno ustawione efekty, będę musiał to ściszyć później w bitwie. No i teraz zobaczymy, co tam się będzie podświetlało na tym punkcie. Tutaj lubią się już przeciwnicy pokazywać przy tym kanale z drugiej strony, ale tym razem się udało, nie ma żadnego. Powoli zaczynają się pokazywać czołgi na punkcie C. No a ja cały czas jadę, będę starał się jak najdalej ich objechać, żeby mieć z boku te czołgi. Cały czas kontroluję, czy przede mną nie ma żadnego przeciwnika. A tu proszę, już jest pierwszy pojazd. Pantera G jednym strzałem ściągnięta. Nic więcej nie ma, więc jadę dalej. Wolałbym ich mieć bardziej z boku, a może nawet od tyłu. Tu jeszcze nie.
Tam jeden przeciwnik mignął, ale to nie o to mi chodziło. No i tutaj już powinni być ustawieni tak jak chcę. Jest M51, dobity KM-em z M4A3, krytyczne wsadzone, podpalony, no i teraz poprawka. Jest jeszcze T34 85. Pierwszy strzał poszedł to jest w te arkady, poprawka i teciak rozwalony. Wydaje mi się, że punkt jest oczyszczony. Podjadę sobie bliżej, żeby mieć pod lupą wszystkie te pojazdy, które by chciały wyjeżdżać w stronę punktu C, tutaj między tymi blokami. No i jest M4A. No w każdym razie rozwalony. Tutaj już mam przestrzały na te pojazdy, których się spodziewam, że będą przyjeżdżały. No ale zagapiłem się bardziej na lewo i przejechał mi PZB WE czy FW, jak mu tak zwał, tak zwał. Czekam na następny, jest T34 85. No ale gości wie, o co chodzi, schował się. Marderek do mnie dojechał. Troszkę podjeżdżam, no ale teciak ucieka. Za to pokazała mi się Pantera G, Tetrak, no a teciak złapał mnie na przeładowaniu i rozwalił mnie. No nic, jadę teraz sobie Panterą G. Będę je znowu jechał w stronę punktu C, bo tam zostały czołgi przeciwnika, a naszych nie ma. Mamy przejęte dwa punkty, przeciwnik ma jeden, nie jest nieźle. Jeden ciężki czołg broni KPC, no ale właśnie zginął. No i teraz przeciwnicy na pewno będą przejmować ten punkt.
Ja będę jeszcze raz ten sam manewr stosował, ale w międzyczasie wziąłem bombowiec i sobie teraz właśnie polecę. Jest jeden przeciwnik w powietrzu, dwóch naszych w ochronie. No, a ja już nie mam usterzenia pionowego i skrzydła z tyłu. Zrzucę sobie tutaj te bomby na C, na tych przeciwników i nic więcej nie zrobię, bo już niestety samolot żyje własnym życiem. Ale dwa pojazdy trafione, nie jest źle. No, skrzydełko poleciało swoją drogą. No, przeciwników nie ma zbyt wielu w okolicach tego punktu. Będzie można tam powalczyć i odzyskać go. No i dobra, i jadę. No, drużynowy właśnie będzie przejmował punkt. Czyli ja znowu sobie pojadę na objazd. Muszę uważać, bo w każdej chwili może się przede mną coś pokazać. Przeciwnik, rzucam na niego artylerię. Po co ma się marnować u mnie, skoro mogę jej użyć. No i proszę, jest tygrys przede mną, strzał nietrafiony. Poprawka też nietrafiona. Na mnie wykończył ISU 122. Pchacie pod lupę taką, no to nie było specjalnie mądre. Szkoda Pantery. Zwłaszcza, że zaczynamy tracić oba punkty. Przeciwnik przejmuje punkt B, co prawda jeszcze mamy punkt C, ale jakoś nasi drużynowi nie bardzo chcą się wziąć za przejmowanie punktu A. Teraz dopiero wjechali tam, żeby go przejąć.
A ja jadę w stronę właśnie punktu B, bo o ile C jest niechroniony i za chwilę na pewno będziemy go tracić, to w tej chwili ważniejsze jest odzyskanie punktu B. Zwłaszcza, że tam jest dużo pojazdów przeciwnika. O właśnie, tracimy punkt C. I tam każda lufa będzie potrzebna, zwłaszcza, że jest jeden nasz pojazd tutaj przy B, to jest M51. Taki strzał do Pantery, żeby zwrócić na siebie uwagę, żeby nie strzelała do M51. Poprawka w gniazdo KM-u, krytyk. Tutaj już będzie Pantera musiała się naprawiać. Poprawka i w tym razem już rozwalona Pantera. No, trochę za wcześnie zacząłem uzupełniać załogę, bo 4 załogantów miałem, to jeszcze jest dużo, jeszcze można było spokojnie grać. Dojeżdżają drużynowi do punktu B. Ja skończyłem uzupełniać załogę i teraz będę jechał właśnie w stronę kapa. Od tej strony tutaj, żeby mieć bokiem te pojazdy. I co prawda nie bokiem, ale stoi Tygrys S, strzał, rozwalona lufa, będzie chwila spokoju. Poprawka i Tygrys rozwalony. Tam został jeszcze Tedek na punkcie, ale mój drużynowy już do niego tam dojeżdża i trzeba go wspomóc, bo Tedeka łatwo zginie, no ale udało się i przejmuje punkt, a ja jadę z tej strony, żeby objechać tego ciężara, który może strzelać do naszych i rozwalony. Wydaje się, że punkt B jest wyczyszczony, dlatego wracam w stronę punktu C. No, tu takie spotkanie. Dobre, dobrze jest. Jeden nasz pojazd stoi po prawej stronie, od lewej strony dojeżdża ciężki czołg. Na punkcie stoi jeden ciężki czołg. To najpierw chciałem wyjechać na tego ciężara, który będzie jechał, ale postanowiłem poczekać na niego. Zdjęta gąsienica, uszkodzona przekładnia, załoganci. No, kolega stoi tak nieszczęśliwie, że nie może do mnie strzelić, nawet jakby chciał. A ja go wykańczam. I teraz będę objeżdżał punkt z lewej strony. Tam został chyba ostatni czołg przeciwnikom.
Jeszcze z Panterą będę jechał. Ten ciężar zniknął, ale chyba nie jest rozwalony, bo nie widać na liście, żeby jakiś ciężki od nich zginął. No, nie widzę go. O, teraz widzę. I znowu nie widzę. No i teraz wjeżdżam na punkt, żeby go odbijać, ale nie ma to z wielkiego sensu, bo bitwa się w zasadzie skończyła. Gajdziny dały żółty medal. A z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki do prześledzenia. Cześć!